Dzień dobry, witam was serdecznie. W dzisiejszym odcinku Złych Piosenek sięgniemy sobie po utwór panów braci Malczyńskich pod tytułem Gwiazdy. Okej, co temu panu zwisa z głowy? Krawat? O co chodzi? O, drogi samochód jest już w drugiej sekundzie, czyli widzę, że mamy do czynienia z doświadczonymi raperami.
Nigdy nie będę tu sam, zawsze ze mną będzie skład.
To jest chyba trochę dziwne, że pan śpiewa, że nigdy nie będzie sam w momencie, w którym pan siedzi w pokoju sam. Tego pana to chyba głowa boli czy coś, może jakichś leków potrzebuje, nie wiem, ciepłego koca czy coś. Nie no, bo wyraźnie się źle czuje.
Wszystko teraz jest już git, chcesz ten fit, to płacz mi kwit.
Pomijam nawet to, że ten fragment musiałem odtworzyć stuzin razy, żeby zrozumieć, o co chodzi, ale przede wszystkim co to znaczy chcesz ten fit? Bo nie żebym się znał, ale do tej pory myślałem, że można być fit albo nie być fit, a nie, że można mieć jakiś fit. I do tego jeszcze wychodzi na to, że jest kilka rodzajów fitów i można chcieć mieć jakiś konkretny fit. Jeden. Innego można nie chcieć mieć. Pod drzwiami tylko jednego z mieszkań jest wycieraczka, a potem ludzie się dziwią, że mamy taki syf w tym kraju. Pan Malczyński chyba zapytał brata o godzinę i zapomniał, że brat nie umie odczytać zegarka analogowego i tak już stoją 15 minut.
Mama kiedyś miała smutki, mama wszystko jest już git.
A jak już przy bracie jesteśmy, to ten drugi typ przez cały czas rusza ustami, ale nic nie słychać. Nie wiem, wstydzi się? Gdzie z brudnymi butami, na pościel?
Dzisiaj ziomal lata razem ze mną w koszulce Armani.
Znaczy, dobrze rozumiem, że założyliście jedną koszulę w dwie osoby? Znaczy, nie oceniam, ale takimi zabawami to możecie ją rozciągnąć i będzie do wyrzucenia. A to droga koszula jest.
Jedziemy se w Audi, wiecznie na chlań, więc to proste, mordo, mamy najechane w banie.
Panie Malczyński, czy pan wie, czym jest prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu? Zagrożeniem na drodze. Czy to jest lampa w kształcie jąder?
Skoro nigdy nie będziesz materiałem na żonę,
Że kto? Że ja? Ja nie będę materiałem na żonę, o co panu chodzi, panie?
zaraz mam samolot i lecę tam razem z ekipą. Lecimy se do Stanów, zahaczamy o Puerto Rico. Na miejscu będzie już na nas tam czekał Pablito.
O czym on mówi?
Zawsze mi pomoże brat.
No, faktycznie, wygląda na bardzo pomocnego. Co on robi? Co on robi sobie spontaniczny masaż twarzy?
Hello, darkness, my old friend.
Się czujemy jak w Hiszpanii, bo tu weszła seniorita.
Audrey Hepburn obraca się w grobie tak szybko, że śniadanie u Tiffany'ego zmienia się w smoothie.
To tu stawia się nie pytaj, się nie pytaj. Tu o hajsie się nie gada, bo tu każdy jak rodzina.
No okej, ale ktoś będzie musiał za te drinki zapłacić i prędzej czy później będziecie musieli ustalić kto, niezależnie od tego, czy jesteście dla siebie jak rodzina, czy nie. I tyle ode mnie na dziś. Pozdrawiam panów obu, panów Malczyńskich i kupcie sobie może te dwie koszule, nie?
Żeby każdy miał swoją. Ja wiem, że jesteście braćmi, ale jednak. I to tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się. Na razie.